Czemu mi myszka nagle ścina, kur... Co jest?
No myszka mi nie kontaktuje. Kurwa, co jest?
Siema, jeśli chcesz mieć szansę wygrać takiego skina do P dwa tysiące, to koniecznie zostaw łapkę w górę, komentarz i suba, byłbym niezmiernie wdzięczny widzu. A mi nie pozostawia nic innego, jak zaprosić was jeszcze na Discorda i na streamy na Twitchu. I już nie przedłużam, miłego oglądania życzę, pozdro. Nie mam kolegów, Jasper Sad. Duo z Rurkiem i Ruskami. Tata zakazał, bo się krew leje. Przecież jakbym miał syna i bym, i by mi powiedział, że chce zacząć grać w C S a, to kurwa by mi się łezka wokół zakręciła, nie? Bym z niego zrobił esportowca. G T A R P? Ja w myszki zakazałbym. Wymagana aktywacja. System Windows nie został aktywowany. Spier... No co mam zrobić? Nie mam Windowsa jedenaście. A pierd... Nie pisz tak, Hunraczyc, no to jest lekko rasistowskie, ja ci tak nie wychowałem. Ty nie mój widz. Ja. Ale tu się dzieje, człowieku. Ja pierdolę, za świeżo ogolony dzisiaj jestem, widać? To rampa? No rampa. Aha.
Aha!
Co to wisi? Przywieszka z Valoranta ukrad- ukradziona. Ty, co to wisi?
Co to wisi, ty? Ty? Pierwszy raz widzę coś takiego.
Co by widzów przyciągnęło? Co? Słucham złotej rady szefa. Jakbym odpalił TikToka w telefonie i tak pokazywał widzom. Skrzynki u Gabena znowu nie oddają? Same niebieskie skiny lecą? Mam dla was świetną alternatywę. Wbij na G cztery Skins z kodem lynx, który daje bonus do doładowania i darmową skrzynkę na start. Na stronce możecie otwierać skrzynie, brać udział w bitwach na skrzynki oraz macie możliwość tworzenia kontraktów. Korzystając z dostępnych trybów, wbijasz poziomy, które umożliwiają otwieranie bonusowych skrzynek. Co miesiąc dodawane są nowe eventy, z których możecie otrzymywać bardzo ciekawe nagrody. G cztery Skins oferuje wiele metod płatności, takich jak Blik, S M S, krypto czy nawet płatność skinami. Dodatkowo codziennie możecie odbierać darmowy bonus, a skiny są wypłacane natychmiastowo. Wbij na stronkę z kodem lynx, link w opisie. Czemu mi myszka nagle ścina, kur... Co jest?
No myszka mi nie kontaktuje. Kurwa, co jest?
Dobra, kończcie to. Los minus sto. Bench. Grałem jakieś bronie z pi...
Flashował.
Dobrze, to się tak skończy, jak kupię A W P. Co to było?
Bez. O, dobra.
Co to za granat? Kurde no! Ej, smoke ja! Wychodzą przez smoka. No co jest?
Co jest, guys? Co jest, get right, kurwa?
Nie, smoki w tym C S-ie, kurwa, są takie obrzydliwe, nie? Pierd... się rozpyla, kurwa, jak nie wiem, w Czarnobylu, człowieku. Mam pierwszego już. Kurwa, czemu nikt tego nie patrzy, no? No to jest właśnie to, takie granie, nie?
Задолбала, блин, мне тоже надо шоколад. Мне тоже надо шоколад. Я тоже хочу шоколад.
Śnijcie.
Schody, schody. Dwóch tam naraz.
Gala? U, nice. Plantuję. Kurwa. Nie mogę plantować. O, dobra, leży.
Jest, obity.
Uuuu! <laughs> Kuchnia, rotują. Hmm. Może kontakt B, podejdziesz stojąco z A W P-ą?
Balkonem.
Dobra. Ta gala. Dobra, oni takie heady dają, oni kurwa są najlepsi.
No i kona, no on coś patrzy!
On za boksami osrany stoi, żeby killa wybejtować. Czemu każdy <laughs> Hubert jak się rodzi już ma pięćdziesiąt procent niku? Nie wiem, ale Marcelki mają już siedemdziesiąt pięć procent. No, Kuby też tak mają. Ale Kuby mają trzydzieści procent, bo oni mają tak zazwyczaj Kuba Buzaur, Kuba bu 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 bu, nie? Wiesz, o co chodzi? A Seba Bakul, chłop już też, Sebastian. Połowę niku już też przy urodzeniu mu zrobili. Ty dostał palakiem w ciało, na blisko, pod drewnem. Widział mnie. Dobra. Dobra. Spierdalam, widzowie. Dzięki. Miłego dzionka.
Wiem, że chciałabyś tu być. To gówno nie zabije i tu widzisz coś dziś. Painkiller nie jest tobą tak jak to robisz ty.